Ale powiedzmy w teorii. Robił Raymana 3 remake teraz i powiedzmy dostajemy zwiastun, albo na jakiejś tam konferencji Ubisoftu wychodzi Michel Ancel cały na biało i mówi: ludzie, robimy Rayman 3 remake, będzie niedługo, a potem zabieramy się za Raymana 4. No i teraz tak, o co mi chodziło, że to by była już trzecia próba stworzenia Raymana 4. Pierwsza próba, no to miał być Rayman 4. Ale wyszło Wii U, nie, Wii, normalne Wii i się nie udało, <sighs> bo by się nie wyrobili. Więc zrobili gówniany zestaw minigier. Następnie, nie wiem czy wiecie, ale wyszła książka po premierze Raymana Legends, gdzie jest opisane praktycznie, że Ubisoft się zgodził po premierze Raymana Legends na przywrócenie pracy nad Raymanem 4. Ale wiecie co? Miesiąc po premierze Raymana Legends stwierdzili, że ta gra jednak nie zarobiła i wywalili projekt po miesiącu. Tak jest napisane w tej książce, która jest tylko po francusku jak coś, więc oni nie wydali jej międzynarodowo. Ja to dosyć, dosyć późno odkryłem, ale odkryłem i to jest tak zabawne, że gościu tam, nie wiem, Michel Ancel pracuje i w ogóle. Ej, może wrócimy do kurników, a może coś nowego, a może zrobimy to, co Phoenix chciało, a jeszcze coś innego. Nie, wywalimy cały projekt do kosza. Już na początku robienia konceptów tak naprawdę. No i to jest tak krótki okres czasu, że nic nowego tam nie wiemy o tym, po prostu nic, tylko to, że po prostu prace nad tym trwały jeden miesiąc i tyle. I to była druga próba. I teraz właśnie może być trzecia próba Raymana 4. Nie wiem, czy to się uda. Mam nadzieję.